Mądrzy, kończą szkołę. Jesteśmy z Was bardzo dumni i martwimy się o Wasz los, czy Was będą dobrze traktować i cieszymy się, że ukończyliście szkołę, bo przed Wami nowe perspektywy, nowe horyzonty. Tak jak macie tutaj w tym pięknym cytacie, złap w żagle pomyślne wiatry. Bardzo Wam życzę złapania takich pomyślnych wiatrów, znalezienia nowych kolegów, koleżanek w szkole średniej, rozwinięcia żagli. I cieszę się, że już te żagle rozwinęliście u nas, bo jesteście bardzo przebojową klasą. Jesteśmy z Was dumni, że macie odwagę planować, realizować różne rzeczy, które przychodzą Wam do głowy, takie pozytywne rzeczy mam na myśli. I dziękuję Wam za te wszystkie lata, kiedy wnosiliście tutaj na pewno dużo pozytywnej energii do szkoły. Dzięki Wam była wspaniała atmosfera, bo przecież dziewczyny pracowały w samorządzie szkolnym wiele lat, organizowały różne fajne rzeczy. Dziękuję rodzicom za przypilnowanie swoich pociech, za zadbanie o to, żeby byli w szkole, żeby się uczyli, żeby nie wagarowali. Dziękuję nauczycielom za doprowadzenie edukacji naszej ósmej klasy do końca. Pani wychowawczyni za wspaniałe przygotowanie zakończenia roku szkolnego, bo tak troszkę starałem się podsłuchiwać te próby wszystkie, które trwały, to zakładam, że będzie super. Piękna dekoracja, oprawa. I cieszę się, że idziecie w nowe życie, w nowe cele będziecie mieć przed sobą, więc się nie denerwujcie, tylko miejcie nadzieję, że tylko lepiej będzie. Zaczniemy od nagród, bo mamy kilka osób do wyróżnienia, więc będzie taka część najpierw bardzo formalna, wręczenie nagród, świadectw, a później już będzie tylko weselej, tak myślę. Zapraszam po odbiór nagrody uczennicę klasy ósmej Milenę Frączek za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Brawa. Dziękuję bardzo za lata współpracy.
Po odbiór nagrody zapraszam Karolinę Ciupę za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Gratuluję, dziękuję.
Gratuluję.
Dodam jeszcze tak w tajemnicy, że Karolina otrzyma również nagrodę burmistrza za bardzo dobre wyniki w nauce, więc podwójna gratulacje. Zapraszam po odbiór nagrody Lenę Trybus za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Jeszcze nagrody dodatkowe. Nagroda dla Mileny Frączek za zaangażowanie w życie szkoły oraz działalność społeczną. Jeszcze raz gratuluję i gratuluję.
Jeszcze raz.
Milena tutaj robiła, dwoiła się i troiła naprawdę w szkole. Kolejna nagroda dla Mileny Gabor za wybitne osiągnięcia w konkursach plastycznych i reprezentowanie Szkoły Podstawowej w Piotrówce. Dziękujemy bardzo. I mamy jeszcze świadectwa. W tym roku okazało się, że wszyscy ukończyli szkołę. Także już nie będę tego dłużej ukrywał. Przechodzicie dalej. Po odbiór świadectwa zapraszam Karolinę Ciupę.
Kolejność jest przypadkowa.
Jeszcze raz gratuluję.
Karolinka i ode mnie prezent. Trzymaj.
Nie będzie alfabetycznie.
Gratuluję. Nie, kolejność jest przypadkowa.
No tak. Kolejność przypadkowa, ale zapraszam Milenę. <laughs> Gratuluję jeszcze raz.
Ustaw się. Pokaż się.
Zupełnie nieustawiane było. Dobrze, mamy ładną ściankę do zdjęć. Po odbiór świadectwa zapraszam Lenę Trybus.
Lenka też się ustaw, to zrobimy fotki, potem się poustawi.
Po odbiór świadectwa zapraszam Milenę Gabor.
Po świadectwo zapraszam Jakuba Jasińskiego.
Kuba, ustaw się ładnie.
Po odbiór świadectwa zapraszam Dawida Jaskółkę.
Zawróć się.
Po odbiór świadectwa zapraszam Jakuba Kubita.
Pokaż to ładnie tam. Obróć się tak, że uderzyłeś. No nie denerwuj się. To tylko zdjęcie.
Ale może boleć.
Po świadectwo zapraszam Zuzannę Rajs. I na koniec tam taradam, Eliza Uran. Bardzo dziękuję.
Ostatni będą pierwszymi.
Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo i czekamy z niecierpliwością, co też żeście tutaj nam <laughs> wymyślili.
Ser! Dzieci, ser!
Podniosła chwila, która utkwi w pamięci na lata. Uczniowie ósmych klas z dumą kończą szkołę, do której uczęszczali wiele lat. Jest to niezwykły przełom zapowiadający kolejny etap ich życia.
A więc nastał ten czas. Koniec roku szkolnego. Nie jest to taki sam jak koniec jak wcześniej. Dziś żegnacie się z pewnym etapem, który już nie wróci. Czekają Was nowe wyzwania, nowe obowiązki, nowa rzeczywistość.
My z kolei musimy przejąć wasze miejsce. Za chwilę staniemy się najstarszą klasą w szkole. Daliście nam dobry przykład, ale też pokazaliście, że błędy można popełnić i je naprawić.
Wiersz dzisiaj wam dedykujemy, ponieważ się nagle rozstajemy. Jesteście niesamowici, czasem szaleni, czasem skryci. Pochwały ciągle otrzymywaliście, a czasem nagany też się spodziewaliście.
Dumnie z uniesioną głową odchodzicie, czy nas jeszcze trochę lubicie? To pytanie bez odpowiedzi zostanie, ale wasz uśmiech odpowiada na nie. Już po korytarzu się nie pokręcicie, oj, tę szkołę kochacie skrycie.
Każdy dzień spędzony wspólnie był wspaniałą przygodą, radością, ale też i refleksją. Zdarzały się chwile zwątpienia, smutku. To wszystko było niedocenionym doświadczeniem, z którego można wyciągnąć wnioski na przyszłość. Kibicujemy waszemu rozwojowi, talentom, wyborom. Idźcie za głosem serca.
Dziękujemy za wszystkie wspólne lata, które przyniosły wiele ciekawych przygód i pozytywnej energii. Gratulujemy Wam wytrwałości, sukcesu, pogody ducha. Każdy wniósł do tego budynku swoją historię, swoją bajkę.
Nawet złe dni. Chcesz tu zostać, choć wiesz, że musisz iść i zostawić ważne dni. Chcesz tu zostać, bo bez szkoły tej nie ma siły, by dalej żyć.
Ktoś filozofów powiedział, że życie składa się z powitań i pożegnań. Te pierwsze są radosne i zapowiadają coś nowego. Pożegnania uświadamiają nam, że coś się kończy. Nie tak dawno witano nas jako najmłodszych w szkole, a teraz po 9 latach stajemy przed Wami, drodzy nauczyciele, wychowawcy i rodzice, aby pożegnać tę szkołę. Szkołę, w której przeżywaliśmy radość pierwszych sukcesów, gorycz porażek, pierwsze miłości, przyjaźnie i konflikty. Tu poznawaliśmy i próbowaliśmy zrozumieć otaczający nas czasem zupełnie odległy świat.
Były dni spędzone nad książką i dni, kiedy bawiliśmy się na dyskotekach, dni stresu przed klasówką i relaksu na wycieczkach i ogniskach, dni wysiłku na zawodach i przy różnych pracach oraz satysfakcji z porządnie wykonanego zadania.
Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Wiesz, lubię wieczory, lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie bawić sam, wleźć na drzewo i patrzeć w niebo, tak zwyczajnie, tylko że tutaj też wiem, kolejny raz nie mam szans być kim chcę. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie muszę. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Zdajemy sobie sprawę, że zamyka on pewien rozdział. Etap ten był radosny, kolorowy i kto wie, czy nie najpiękniejszy w naszym życiu. Teraz każdy dzień będzie nas przybliżał do świata dorosłych, nie tak obfitego w beztroskie chwile i przepełnionego trudnościami.
Pierwsze już na nas czekają nowa szkoła, koledzy, nauczyciele, próba aklimatyzacji w nowym środowisku. Zanim jednak ruszymy w podbój świata, pragniemy podziękować tym, którzy otworzyli nam do niego drzwi i wskazali kierunek, w jaki należy podążać.
Jesteśmy wdzięczni naszym nauczycielom i rodzicom za cierpliwość, wyrozumiałość, ciepło, pomocną dłoń, kształtowanie serc i charakterów. O waszych radach, podyktowanych doświadczeniem i troską. O nas będziemy pamiętać i stosować je w życiu.
Postaramy się godnie nosić tytuł absolwenta tej szkoły, mając nadzieję, że nie zawiedziemy waszych oczekiwań.
Młodszym kolegom i koleżankom radzimy: korzystajcie z każdej chwili, nie odkładajcie niczego na później. To, czego być może z trudem nauczycie się, zaprocentuje w przyszłości. Za rok, będąc na naszym miejscu, stwierdzicie, że było warto. Wiemy, że nie zawsze było różowo, ale prosimy, pamiętajcie tylko te dobre chwile.
W murach szkoły 9 lat. To przyznacie, czasu szmat. Wychowawcy się zmieniali, dyrektorzy nowi stali.
Lecz nie było tej przeszkody, by narobić trochę szkody, kwiatek wyrwać, zamek szpilka, na ten pomysł tylko chwilka.
Plecak schować, zliczyć kości, ile w tymże jest radości.
Od nauki lepsze disco, a po drugie to boisko.
Zamiast kuwać czy rachować, chyba lepiej poczatować.
Od języka angielskiego łatwiej użyć kwiecistego, więc w treningu był co krok przez calutki szkolny rok.
Ale wiedzcie, choć nie święci, zostaniecie nam w pamięci.
Niech wam życie trosk daruje i w radości obfituje.
A na szkołę pożegnanie super świadectwo się dostanie. Nauczycielom, wychowawcom, rodzicom, wszystkim pracownikom szkoły i młodszym kolegom dedykujemy nasz krótki program satyryczny zatytułowany Ostatni dzwonek.